Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się ludziom gór. Zapraszam. Składam podziękowania Filipowi za pomysł na odcinek. Dzięki. Ludzie gór byli odkrywcami żyjącymi w samotności w puszczach, górach bądź dziczy. Najczęściej występowali na terenie gór skalistych, a ich działalność miała miejsce w okresie od 1810 roku do lat 80. XIX wieku. Odegrali oni ważną rolę w odkrywaniu nowych szlaków służących np. do przewozu towarów lub także pomogło to w zasiedlaniu zachodnich stanów trudniej dostępnych. Ludzie gór byli silnie powiązani z firmami futrzanymi, byli oni determinowani możliwością sprzedaży futer. Życie. Życie człowieka gór nie było łatwe. Musiał on cały czas stawiać opór surowemu klimatowi. Wielu z ludzi gór nie dawało rady przetrwać więcej niż paru lat w takim surowym klimacie, zimnie, złej pogodzie, różnorakich chorobach, obrażeniach, wrogo nastawionych plemionach oraz różnorakim zwierzętom, takim jak znienawidzone przez ludzi gór niedźwiedzi grizzly. By dawać radę takim przeszkodom, ludziom gór przydawała się ogromna wiedza o otoczeniu i o ziołach. Potrzebowali także bystrych i wyostrzonych zmysłów. W najbliższej okolicy nie było lekarzy, więc musieli oni dawać rady sobie sami i dbać o zdrowie. Zarabianie ludzi gór w głównej mierze polegało na sprzedawaniu futer różnym firmom i kompaniom, które były gotowe dobrze zapłacić za dobrej jakości skóry i futra. Byli oni przeważnie wolni i niezależni, dlatego też mogli sprzedawać towary komu chcieli. Jednakże w późniejszym czasie dni dobrze zarabiających na życie ze sprzedaży futra ludzi gór się skończyły. Było to spowodowane w głównej mierze tym, że handel futrami upadał z powodu zmalałego popytu i nadmiernej ilości futr na rynku. Wraz z rozwojem handlu jedwabiem i spadaniem zainteresowania futrami, ludzie gór byli zmuszeni do zmieniania swojego zawodu na np. przewodników lub osiedlali się na własnych ziemiach. Historia. Szczytowy moment ludzi gór przypadał na lata 40. XIX wieku, kiedy to liczba owych łowców w górach wyniosła około 3000. W wielu przypadkach występowali w swego rodzaju brygadach, w których występował szef i zarazem główny handlarz. Bardzo popularną i powszechną formą wymiany było spotkanie. Spotkanie były wielkimi corocznymi spotkaniami, w których dochodziło do transakcji, transferu futr i towarów oraz wszelakich wymian.
W późniejszym czasie kanadyjska firma Hudson Bay Company wprowadziła politykę mającą na celu zniszczenie amerykańskiego handlu futrami, co wkrótce się jej udało, przez co zaczęła mieć swój monopol na rynku futr, gdyż sprzedawała je po wiele niższych cenach niż konkurencyjne amerykańskie firmy. Niedługo później doszło do załamania rynku futrami. Bobrze futro już przestało być tak popularne, przez co zawód ludzi gór dobiegał końca. Jednakże była jeszcze garstka z nich, którzy dalej trzymali się swojego zawodu.